Doczekaliśmy się konfrontacji pod słynną Biedronką przy ulicy Garażowej w rolach głównych Natan oraz Adrian Cios. Doszło do mocnej i pełnej ostrych słów wymiany zdań na Twitterze pomiędzy Boxdelem i Natanem. Federacja Fame odwołała sierpniową galę w Łodzi, natomiast ma ona się odbyć w innej lokalizacji. Boxdel ponownie rozdaje widzom pieniądze, tym razem na Twitterze. Wczoraj po programie doszło do konfrontacji Natana oraz Adriana Ciosa pod słynną Biedronką przy ulicy Garażowej oraz pojawiło się nagranie całej sytuacji. Programy publikowane w ramach promocji gal freak fightowych realizowane są głównie w Warszawie, a ulica Garażowa stała się zapewne jedną z najbardziej rozpoznawalnych w stolicy. Dlaczego jednak wszystko rozgrywa się właśnie tam? Ponieważ zarówno Fame, jak i Clout oraz Prime realizują obecnie swoje transmisje we współpracy z firmą Stream Online. No i właśnie w pobliżu tego miejsca znajduje się słynna Biedronka przy ulicy Garażowej, pod którą zawodnicy po emocjonującym programie zapowiadają spotkania. I jak się okazuje, tym razem nie skończyło się tylko na zapowiedziach i po programie na miejscu stawił się zarówno Natan Marcoń, jak i Adrian Cios. Cała sytuacja została uwieczniona na nagraniach, a do konfrontacji nie doszło finalnie, ponieważ panowie z ochrony obstawiali zawodników nawet poza terenem studia nagraniowego.
Nie chciałem obrazić panów ochroniarzy, bo myślałem, że Pniak jest miły.
Nie obrażam.
Pniak jest miły, czy nie jest miły? Nie, to jest za to zrobiłem.
Naprawdę! Szczęście! Ale masz szczęście!
Szczęście, szczęście w locie, kurwa, dostałeś.
Ale masz szczęście, mam krótkie nogi! Masz krótkie, mam krótkie nogi.
Zainteresowanie wczorajszym programem od Clout również było bardzo duże. Po raz kolejny ponad sto tysięcy osób oglądało transmisję na żywo i po raz kolejny nie będę wam wycinał tutaj fragmentów tego programu. Po prostu walory freak fightowe zostały zachowane. Były próby starć pomiędzy zawodnikami, ostatecznie oczywiście udaremnione przez panów z ochrony, mnóstwo wyzwisk głównie bazujących na słynnych C-wordach, no i próby wyciągania na siebie brudów. A ja od was chciałbym wyciągnąć lajka oraz subskrypcję. Jeśli oczywiście wam się podoba, zostawcie. Druga w nocy, analizowałem to wszystko, o szóstej macie premierę, jak codziennie materiał na tym kanale. Pomiędzy Sequento i Piotrem Bombą, czyli bratem Pawła, sytuacja była spokojna, natomiast zawodnicy z drugiego starcia raczej nie przepadają za sobą i głównym tematem była partnerka Kamera Boya, czyli Nikita i jej twórczość w internecie, a tak naprawdę moralność tej twórczości. W studiu również gościnnie pojawił się Adrian Cios, który miał początkowo pomóc Natanowi w konfrontacji słownej z jego oponentem. Jak się jednak okazało, to między nimi doszło do spięcia i lekkich rękoczynów. Jedno jest pewne, nie można brać frików w stu procentach na poważnie, ale raczej o tym wiecie, bo ostatecznie dla zawodników to jest biznes, a mimo wszystko, czy prawdziwe, czy też udawane emocje generują zasięgi i kontrowersje, a co za tym idzie zarobki. Generować emocje może również kolejna wymiana zdań pomiędzy Natanem a Boxdelem, do której doszło wczoraj na Twitterze. Tutaj bardziej śmiało możemy obstawiać, że mamy do czynienia z realnymi negatywnymi emocjami, które ostatecznie zapewne mogą skończyć się walką i nikogo to nie zdziwi, bo zarówno Boxdel, jak i Natan wyrażali już zainteresowanie takim starciem. Wszystko wczoraj zaczęło się od opublikowanej zapowiedzi poniedziałkowej konferencji Clout. Znajdujący się na plakacie Natan wrzucił w komentarzu nagranie ukazujące jego rozmowę z Boxdelem podczas transmisji na żywo.
A gdzie teraz się będziesz bił, stary?
Słuchaj, e, na Fame i na Cloucie.
Na fejmie, na klaucie?
Tak.
No, mi się wydaje, że nie będziesz.
W odpowiedziach został wywołany temat zapowiadanego udostępnienia pendrive'a mającego zaszkodzić Boxdelowi. Natan odpowiedział, że nie doszło do publikacji ze względu na kontrakt z Fame oraz chęć zarobienia jeszcze pieniędzy w tej federacji. Informacje takie według niego mogłyby zostać podciągnięte pod kary finansowe ze względu na zaszkodzenie firmie. No i właśnie pod tym komentarzem uaktywnił się Boxdel. Może wrzuci ten magiczny pendrive, chłopaki z Fame nic nie zrobią ci, jeśli to wrzucisz, luz. Chciałeś się ze mną spotkać dziesięć razy, żeby mi go pokazać, ale okazało się, że to farmazon, jak wszystko, o czym pierdolisz. Podpalaj tam prawilniaków i zarabiaj dla mnie hajs, dziwko. Słuchajcie, muszę tak robić. Już w tej pierwszej wiadomości były dwa, trzy mocne przekleństwa, które wypowiedziałem, ale lekko uciąłem, żeby chociaż dwie, trzy dychy <laughs> zarobić na tym materiale. Wybaczcie, ale wiadomo, jak coś ucinam, no to znaczy, że tam po prostu leci mocno. Na co Marcoń odpowiedział, niech Rafał Pasternak zadzwoni i wyśle papier, że mogę. Wtedy dodam od twoich przyjaciół z Tarnowskich. W następnym wpisie Natan pokazał zrzut ekranu, według którego Boxdel zablokował go na Twitterze. Może powiesz, gruba ś***, jak Jurczygę zaprosiłeś i mówił mi, jak uniknąć walki na clout, bo chciałeś, abym nie zawalczył. Jak prawnicy uratowali cię przed wyjebaniem z Fame, jak śmiałeś się z Dubielem i dzwoniłeś do Merganiego przed filmem z Pandorą. Następnie Natan zasugerował, że Boxdel pomagał w researchu odnośnie filmu na Polaka, wrzucając dodatkowego screena wiadomości z czwartego grudnia zawierającego imię i nazwisko jakiejś Julii. Dodatkowo poprosił, żeby podawać dalej, ponieważ może Wardęga lub Konop wezmą się za to. Kolejny wpis ponownie poruszał temat kontraktu z Fame'em. Michałku bity niech Rafał Pasternak doda oficjalne pismo z podpisem, że mogę publikować materiały, które obciążą ciebie i Fame, to chętnie je upublicznię. Pisać na Twitterze możesz, wiadomości na Messengerze i telefon od pracowników dostaję inne. Na tą wiadomość Boxdel odpowiedział i co ciekawsze wrzucił nagranie, na którym możemy zobaczyć Natana. Przecież ty kłamiesz nawet z tym, że jesteś trzeźwy, a po Gliwicach trzy tygodnie temu na chodziłeś. Jeśli popełniłem przestępstwo, kontrakt i N D A są nieważne. Możesz publikować wszystko, co bity. Powiedz ludziom, że twój stary jest policjantem i zaczął być detektywem, bo w robocie był petem jak ty we frikach.
Nie piłem siedem miesięcy.
Czemu dalej pijesz?
Bo zdradziła dziewczyna.
Natan dalej poruszał temat prośby o pismo z Federacji Fame dające mu zgodę na ujawnianie takich spraw. Mówili, że chcesz zniszczyć Błońskiego, bo nie oberwał w Pandorze i podjudzałeś mnie do tego, abym tworzył na niego filmy i atakował. Proszę o pismo z Fame, że mogę walić, walnę wszystko. Ogólnie całość wczorajszej wymiany zdań była bardziej rozbudowana. Natan, odwołując się do nagrania, poinformował o tym, że przedstawił już tą sytuację u siebie na story, a Boxdel na zarzut nagrywania byłego kolegi poinformował, że nagranie otrzymał od widza. Rozmowa bazowana na wyzwiskach, oskarżeniach, straszeniu ujawnieniem czegoś, ale ostatecznie wychodzi na to, że w chwili obecnej nie zostanie to ujawnione ze względu na kontrakt z Fame. Przedstawienie tutaj tych wpisów może wam dać pogląd na całą sytuację i w przyszłości ewentualne inne wymiany zdań pomiędzy Boxdelem a Natanem. Natomiast nie jest to pierwszy przypadek takich wymian, a ostatecznie finałem może być walka w klatce i pewnie nikogo to nie zaskoczy.
Kolejny news jest również o Boxdelu, ponieważ kilka godzin po tej wymianie zdań poinformował, że rozda pieniądze swoim widzom. Będąc dokładnym, minęło około półtorej godziny od wymiany zdań z Natanem, a włodarz Fame ogłosił na Twitterze: z okazji tego, że udało mi się zarobić dziś sto trzydzieści cztery tysiące złotych na pewnym ruchu, wybiorę z komentarzy pięciu obserwujących, którym dam po dwa tysiące złotych na farta, karma wraca. Aby wygrać, jedynka, napisz komentarz, fajna akcja stary, dwójka, musisz obserwować moje konto, wybiorę pięć osób do czwartku godziny osiemnastej. Podobnym działaniem mieliśmy do czynienia tydzień wcześniej na Instagramie, kiedy Michał ogłosił, że rozda swoim widzom kody Blik, żeby mogli sobie coś kupić, bo akurat sam nie ma wydatków. Akcja spotkała się wtedy z komentarzami nawiązującymi do prób ocieplenia nadszarpniętego wizerunku, teraz jednak całość przeniosła się na Twittera. Jak to bywa w takim przypadku, pojawiły się różne komentarze, a na jeden z nich Boxdel odpowiedział: daj na coś charytatywnego, a nie rozdajesz hajs ludziom, żeby cię lubili stary. Na co odpowiedział: wszyscy robią charytatywnie, ja chcę coś dać widzom, którzy mi też dali zarobić. Czasem gość, co ma dobrze, też ma prawo sobie dorobić, a nie tylko charytatywki wybielające. Przenosimy się na chwilę z Twittera, Xa zwał jak zwał, bardziej Twitter mi podchodzi, na Instagrama, ponieważ również tam wypowiedział się na temat tego komentarza.
I teraz uwaga, spruł się jeden gość, że kurwa mać mordo, yy, mógłbyś rozdawać to potrzebującym, mógłbyś uratować komuś życie, wpłacając na zbiórkę. No właśnie dochodzę do pewnej konkluzji, że co to jest za definicja w ogóle ratowania życia? Bo ja wiem, że wielu z was myśli, że ratowanie życia to jest po prostu e, wpłacenie na zbiórkę, bo ktoś potrzebuje na przykład jakiegoś organu, transplantacja serca, e, jakieś różne operacje i tak dalej. Ale dla mnie ratowanie życia to jest również, nie wiem, kupienie komuś nowych butów, bo jest tępiony w szkole, załóżmy, że ma jakieś stare skoki i cisną go kurwa ludzie w szkole, że masz słabe buty. Albo na przykład ratowanie życia to jest dla mnie również to, jak dam komuś pięćset złotych i ktoś będzie sobie mógł kupić koszyk żarcia na tydzień. Bo jakby dla mnie termin ratowanie życia ma wiele znaczeń i nie opiera się tylko i wyłącznie na tym, żeby dołożyć się do jakiejś operacji za milion złotych. Ja nie chcę dawać hajsu na jakieś akcje charytatywne, tylko rozdawać ludziom, widzom, którzy mi również pomogli. I poza tym mój hajs, moja sprawa. Też uważam, że nie ma co się tłumaczyć. W każdym razie miałem taką złotą myśl i chciałem się tym z wami podzielić. Pozdro widzowie.
A o północy na Twitterze Boxdel oznajmił, że zrobił prezent jednemu z odbiorców. Pierwszy wygrany kulawy ziom, i tutaj zaznaczam, kulawy ziom jest oznaczenie, po prostu użytkownik ma taki nick. Z protezą po amputacji nogi dostał nowe buciki za sześć stówek, niech się dobrze noszą. Po prostu dzień freak fightów, nie szukałem innych newsów, bo tyle tutaj się działo. Wracamy do Fame'u. Ogłosili wczoraj, że zmieniają lokalizację gali i nie odbędzie się ona w Łodzi. Wczoraj wieczorem oficjalne konto Fame'u potwierdziło informacje, które pojawiały się w niedzielę. Wychodzi na to, że Szalony Reporter oraz Michał Cichy mieli rację i uprzedzili swoimi przeciekami oficjalne ogłoszenie zmiany lokalizacji gali.
Z przykrością informujemy, że gala Fame dwadzieścia dwa nie odbędzie się w łódzkiej Atlas Arenie. Każdy, kto już zakupił bilet, otrzyma zwrot pieniędzy. Zapewniamy, że gala odbędzie się w zaplanowanym terminie, to jest trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więcej informacji podamy wkrótce. Możemy więc spodziewać się za jakiś czas oficjalnego ogłoszenia pierwszej w historii gali freak fightowej na Stadionie Narodowym. W efekcie prawie trzykrotnie więcej widzów będzie mogło zobaczyć wydarzenie na żywo. Pozostaje tylko kwestia, jaka będzie karta walk na Fame dwadzieścia dwa. Ogłoszone na chwilę obecną mamy tylko starcie wieczoru Ferrariego z Diablo, reszta pozostaje nieodkryta.